Witajcie z tej strony Darcy Nomadia to jest DJ Town. Tak, doczekaliśmy się kolejnego odcinka. Niestety bez Janaka, dlatego że Janak zawiesił kanał swój na YouTubie. Niestety bardzo nad tym ubolewam, dlatego że naprawdę bardzo lubiłem tą serię prowadzić razem z nim. Stricte razem z nim. I bez Janaka to jest nie do końca to samo. Janak powiedział, że domku na razie japońskiego też nie będzie kończyć, przynajmniej w tej chwili póki nie ma czasu, dlatego że nauka, matura, takie inne, różne dziwne rzeczy. Wiadomo, w życiu każdego człowieka przychodzi taki moment. <laughs> tak, jesteśmy na tej mapce, którą kiedyś przygotowywaliśmy na, pod, ten, pod ten domek. Tam w górach, potem jednak wkleił tutaj domki. Ja ostatnio się pobawiłem i troszeczkę te domki poukładałem. Zrobiłem, dorobiłem ulicy i tak dalej. To jeszcze nie wygląda tak jak wyglądać będzie w... w przeszłości. Tak chyba najlepiej byłoby powiedzieć. Tak, to wszystko będzie wyglądać jeszcze trochę inaczej, i trochę lepiej będę kończyć te ulice, więc spokojnie, spokojnie. Nie obiecuję, że po skończeniu tego domku dam mapkę do downloadu. Głównie chcę tę mapkę doprowadzić do porządku, zanim to zrobię, więc myślę, że jeszcze jeden domek zdążę wybudować. Tutaj już teren też troszeczkę oczyściłem, tutaj mi jeszcze zostało, ale myślę, że zajmę się tym w międzyczasie i tak. Dzisiaj ym, taki można powiedzieć dosyć mój standardowy domek, czytaj modern, taki dosyć czy ultra to nie wiem, po prostu modern. Mamy bardzo ograniczoną paletę, czyli musimy ograniczyć się tylko do szarości. Yy, I tak, to wszystko co będę budować mam już rozplanowane w drugim okienku Minecrafta, więc tak, tak yy, będę budować yy, ze ściągą ale mam nadzieję, że Wam się i tak to będzie podobać mimo ściągi <laughs> zaczynamy od kwarcu i zaczynamy od ała tak, tutaj mam taki mały plan jak to budować także ściąga razy 2 można powiedzieć coś mi te o, FPS -y skaczą, może sobie zmniejszę render distance może mi się będzie minimalnie mniej zacinać, chociaż tutaj widzę, że CPU bardzo lubi mi podskakiwać. Zerknę tylko, co mi tak zasoby zabiera. Okej, okay, teraz powinno myślę być lepiej. I tak. Zaczynamy od takiego paska. Tutaj, w tę stronę. Aha. I od razu się z Was zapytam o jedną sprawę. Mianowicie chciałem też zacząć budować domki modern, um, natomiast um, używając modyfikacji. Taki był mój plan od dawien dawna, natomiast Janach był temu przeciwny. Nie mówię, że to w tej serii i na tej mapce, dlatego, że ta mapka ma być czysta. <grym> natomiast, natomiast chodzi mi o inną mapkę, całkowicie pod modyfikacje i zaznaczam, że to są... <laughs> na tym samym Resurge Packu i chodzi mi tylko o dwie modyfikacje, czyli Carpenter's Block oraz Redstone Microblocks tak żeby mieć trochę więcej możliwości manipulacji tymi wszystkimi tutaj rzeczami Zastanawiam się jeszcze nad chislem, natomiast co do chisla to trzeba by było porobić tekstury do tej modyfikacji albo poszukać. Nie jestem pewien czy coś takiego w ogóle istnieje. Także no... Poważnie się zastanawiam i jak na razie jestem na niej, jeśli chodzi o Cizel, ale powiedzcie co o tym sądzicie. Być może by się to także przyjęło w jakiś tam sposób. Wiadomo, Cizel zawsze większe możliwości. Nie chcę dodawać innych modyfikacji, dlatego że no to by się mijało z celem. Bo chodzi mi tylko tutaj o aspekt wizualny. Nie będzie żadnych maszyn ani nic takiego. Chociaż taka seria industrialna. Może kiedyś. Ale na razie jestem bardziej na NIE niż na TAK. Eee, tak. <grych> Co poza tym, no... Mogę wam powiedzieć, że rekrutacja trwa dalej, ale o tym wiecie na Mistrzach. Więc tutaj was niczym nie zdziwię. Zerknę sobie tylko ile tutaj powinno być bloków w górę. Okej, okay, jestem. Tutaj powinno być 7 bloków w góry. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, cztery. I to ciągniemy do samego końca. Tak mniej więcej. Tak, ktoś się zapyta zaraz... Dark! Mniej czy więcej? No tak mniej więcej. I to chyba sobie od razu wypełnimy już komendami. Nie będziemy się bawić. Fill Hop, hop, hop. Jakby ktoś się pytał, tak, to jest Texture Pack Flows HD Na wersję 1.8 A ta... Ten domek jest na parceli wielkości 50x40 Quartz Block Ok, Ale tutaj będzie takie małe wycięcie na okno więc to od razu możemy sobie wyciąć tak jak mówiłem. Dobrze Tutaj z kolei też będzie kwarc e, aż do stąd. Tak e, i to będzie na 12 w górę, czyli jeszcze 10. Raz, dwa, raz, dwa.

Raz, dwa, trzy. Quartz. Blok. Okej. Okay. I teraz przejdziemy do troszeczkę innych materiałów. Mianowicie tutaj użyjemy tego bloku, czyli Crake, Cracket, Craaked Stone Bricków. Yy, na 18 w górę, z tego co pamiętam. A jak już tutaj pamiętam to trzeba będzie to poprawić. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście to sobie też wypełnimy. Mm, Fil. Raz, dwa, trzy. I tu. I to jest e, Stone stronę brick stone brick raket nie yeah. kurczę stronę brick czegoś takiego nie ma no chyba nie każecie mi tego wypełniać po prostu rękami Ech. upierdliwe okej okay. tak zacząłem temat rekrutacji rekrutacja trwa nadal na mistrzach więc jeżeli chcecie się do mistrzów dołączyć to możecie wysyłać podania wszystkie informacje w opisie pod filmikami z mistrzów Minecraft i Magii tutaj nie będę kopiować tych informacji dlatego że to Wam się nie przyda znaczy zainteresowanym się przyda ale to nie jest ta seria więc nie będę Was tutaj tym katować dlatego że powtarzam to już wystarczająco często na odcinkach z mistrzów Minecraft i Magii co do pozostałych serii, tak, mam mapkę z, mm, z Księgi Przygód Janaka, ale jak już wspomniałem, Księga Przygód to jest taka seria typowo pod Janaka, typowo Janakowa i tak, troszeczkę głupio mi się tam pchać bez, bez Janaka. Jakieś odcinki będą, jeszcze nie wiem kiedy, zobaczę, kiedy będę mieć czas. Się zająć tą serią mogę obiecać, że będą Tyle mogę obiecać, bo co do czasu, to jak mówiłem, to będzie dosyć trudne. Okej okay. To sobie chyba w środka nie będziemy wypełniać, bo i tak mam pomysł na środek już. Hmm. Naprawdę, człowiek się nauczy z tymi komendami żyć, tymi komentarzami operować i potem już sobie nie wyobraża bez nich budowania. To jest dosyć takie no, smutne, można tak powiedzieć. I zawsze Acia, tak, tu, z którą prowadzimy od czasu do czasu, e, cztery, zachowując cztery ściany ona, to znaczy budowaliśmy kiedyś bardzo dużo razem w Minecraftie, dopóki jeszcze lubiła Minecrafta i zawsze używaliśmy do tego celu Word edita i komendy z Word Edicta. i potem trafiliśmy na kanał Fire UK, chwila jak to się, się pisze coś takiego Fire UK. To jest takie studio, które właśnie zajmuje się Hmm. W zasadzie wieloma rzeczami, ale jest dosyć e, dużo na ich kanale timelapsów z budowy miast i różnych takich innych znaczy miast. Trudno to nazwać miastami. Chociaż no, zależy, zależy co. To są wszelkiego typu krainy na kustomowych e, terenach i wygląda to piasto. I oni to na tych timelapsach wszystko robią od początku do końca przy użyciu yy, siły własnych rąk, siły własnych palców i klikania w przycisk prawym myszy, to już mi głupio. Ale naprawdę wszystko tam się odbywa poprzez takie mozolne klikanie od przez broczek, od broczka do bloczku Kucze. Zaplątałem się blok po bloku stawiają wszystko i nie używają w ogóle komend. I to jest takie dosyć niesamowite i też chciałbym tak, ale dosyć ciężko skrzypnąć, tak, skrzyknąć taką wielką ekipę, a powiedzmy 2-3, 4-5 osób, to naprawdę długo by się coś takiego budowało. Chociaż i oni to budują po kilka godzin. Takie miasto całe. Niesamowite. Tak. E, wracamy do naszego domku. I tak, e, ja tu powiedziałem, okay. że ma być 18, to chyba ma być 17. Teraz właśnie tak przeliczyłem sobie. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17. I tak mamy o jeden lozek za dużo. To sobie od razu usuniemy. I tutaj w tę majkę dokładnie o tę na 9 bloków raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 będzie taki, taki sobie daszek. Tak sobie to wymyśliłem, że będzie tutaj sobie taki daszek. Jeszcze co będzie na tym daszku, to jeszcze tego nie wymyśliłem. Zobaczymy jak to będzie wyglądać. Tak, ta konstrukcja, którą, którą tutaj widzicie, mimo że już nagrywam te 14 minut, ona jest taka dosyć jeszcze uboga, ale to, to się zmieni. Okej. Okay. Dobra. Teraz zajmiemy się kolejnym blokiem. I te, tutaj na wysokość 17 będzie taki słupek sobie czyli pociągniemy 1, 2, 3, 4, 5 5, 6, 7, 8, 9, 10, 17, 12, 13, 14, 15, 16, 17 Nie mam pojęcia jak się robiło z tym wypełnianiem odpowiednimi kolorami, więc jako że nie mamy bardzo dużo tych rzeczy z związanych z kolorowymi różnymi kolorami kolorami wełny albo gliny to możemy sobie wypełniać to przy pomocy ręki. Tak jak w studio Peruka. Mam wrażenie, że bardzo, bardzo, bardzo niepoprawnie wypowiadam tą nazwę i pewnie to jest dobre przeczucie. Niemniej jednak teraz musimy zająć się długim, drugim słupem. On będzie taki mniej więcej długi. I będzie z kolei na 19. Czyli dwa więcej. Już jest. To jest równo to jest. 1, 2. OK. Zerknijmy, czy na pewno będzie, budujemy na taką wysokość. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 Tak nie było żadnej pomyłki, na pewno na taką wysokość budujemy. Teraz tak poza Minecraftem zastanawiam się, z jakiej innej gierki mógłbym nagrać jakiegoś let's play'a. Bo tak, no w tej chwili to mój kanał znowu jest dominowany przez Minecrafta, a to chociaż no w sumie dalej, dalej leci ym, dalej leci Max Pingujka a z chwili, chwili obecnej taką dominującą serią z Minecrafta są właśnie Mistrzowie więc licząc stąd tą to mam dwie serie z Minecrafta Ale tak, zastanawiam się czy właśnie nie nagrać czegoś z, z jakiejś innej gierki. Zastanawiałem się nad spor e, i to spor najlepiej z modyfikacjami, ponieważ no, spor okazało się, że jest jedną z najbardziej pożądanych serii na moim kanale i najchętniej jest to oglądane, zwłaszcza seria e, pierwsza. Um, Dokładnie odcinek bodajże szósty, czyli Fujary w dłoni, podbijamy inne wioski, coś takiego co zupełnie szczerze mnie zdziwiło dosyć mocno, że akurat ta seria jest taka przez widzów najbardziej ulubiona. No ale cóż, nie będę się wypowiadać na temat gustów, <gustów> widzów, bo gusta jakie są, to wiadomo. Natomiast teraz tak. Tutaj będą balkony. Generalnie będą, będzie balkon jeszcze i będzie dach. I tak sobie wymyśliłem, żeby raz, dwa, trzy, cztery. One powtarzały motyw z tego pierwszego piętra. Hmm, oczywiście to nie będzie idealnie, się, nie będzie się ten, ta góra z dołem idealnie pokrywać. Tutaj na przykład raz, dwa, trzy, cztery. Tutaj na przykład będzie sięgało to tylko do Tak. Tutaj z kolei będzie to się ciągnęło na jeszcze 9. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. I tutaj na 17. Czyli raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16 i 17. I to powinno być jakoś tak prawie na równi z tym, czy na równi? Zerknę tylko, jak to się tam przedstawia. Tak, prawie na równi. Ok. Dobrze. Więc teraz zajmiemy się znowu, używając y, tego kleju y, w tym kolorze. <coughs> Tutaj będzie kolejny słup. Ups. Ops i pozdrawiamy ludzi z... Y, z czego? Z Skype'a. Tak. Pozdrawiamy ludzi z Skype'a. Tutaj będzie też taki, y, można powiedzieć, słup. On powinien być dotąd, czyli na taką wysokość mniej więcej. Ok? Dobrze. Tutaj to powtarzamy. Tutaj będzie pomieszczenie, dokładnie Łazienka, więc tutaj na razie nic. Nie dorzucam, to znaczy to nie idzie dalej w tę mańkę, tylko to będzie kontynuacja jak gdyby z tego słupa, ale na razie zajmiemy się tylko tą częścią. Op. I okej, okay, trochę się pomyliłem. Tutaj 7 od góry, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Moment, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedem od góry to będzie na cały na całą długość W ten sposób. I dopiero dół będzie się można tak powiedzieć tu będą dołem będą się rządzić inne prawa. Okej okay. Jak tam stoimy z czasem? 21 minut. Myślę, że sobie jeszcze nagramy Z4 i będziemy kończyć na dzisiaj. Tak. Tak, to wszystko to nie są nawet jeszcze... To są sobie, pierwsze ściany tego domku. Wygląda na razie mocno chaotycznie, taki szkielet, nie wiadomo czego, ale to wszystko się zmieni. OK. I tutaj, bodaj na tę samą wysokość, przepraszam znowu mam ściany, bodaj na tę samą wysokość co to. Aha, tak. Tutaj jeszcze nie dokończyliśmy. Skąd mam te ściny? Nie mam pojęcia. Tak, teraz składam na trochę lepszy sprzęt, więc istnieje szansa, że w roku 2000, 2000 przepraszam, w 2016 będzie już e, nieco lepsza jakość wszystkiego. Ale nie obiecuję, że na początku, bo do tego czasu to jednak... Aż sobie wszystko chcę, kupię, to co chcę sobie kupić, to jeszcze trochę czasu mi zejdzie, żeby skompletować sprzęt. Aha. A, to sobie... to sobie wrzucimy Glowstone, byle by nam się nic nie spawnowało. Eee, nie wełna wróć to w każdym razie już nie mogę się też doczekać tego nowego sprzętu będę mógł nagrywać z lepszych gier typu z... no z, sobie z, z, dalej będę nagrywać głównie z Minecrafta ponieważ mi się to najbardziej chyba siny najbardziej mi się to podoba chyba sobie jeszcze zmniejszę render distance Okej. Okay. Mm. Okej. Okay. Ale myślę, że teraz już nie będzie takim, to znaczy nie będzie nie ograniczać ten Minecraft, to znaczy, że będę mógł nagrywać także z innych gier, bardziej wymagających sprzętowo. Osobiście nie mogę się doczekać na wypuszczenie gry No Man's Sky No Man's Skies? No Man's Sky? Eee, tak, No Man's Sky. Dlatego, że... O, lubię takie klimaty. Po prostu. Lubię. I nic na to nie poradzę. No dobrze, to będziemy mieć w taki sposób i to możemy sobie już przeciągnąć tę mańkę. I to będzie... A. Jeszcze jeden może być. I teraz... Aha. Sekundka, daj się mi policzyć. Raz, dwa, trzy. Ok, teraz na dwanaście do góry będzie tutaj szedł słup. Z kolei raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, pięć. 10, 11, 12 i on będzie szedł do tej ściany dobrze policzyłem? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tak wygląda na to, że dobrze okej okay. być może Będę też nagrywać trochę więcej takich budowy z domku z budów domków takich trochę bardziej um, bez planu ale może jeszcze nie teraz można powiedzieć, że w tej chwili nie czuję się wystarczająco pewnie z tymi domkami okej, okay, jak to wygląda tak no, Raz, dwa, trzy. Aha, dobrze. Czyli to będzie już tutaj wyczerpywało nam miejsce. Muszę naprawdę przesunąć tę górę. Aha. No dobrze. To nam w takim razie wyczerpie tu miejsce. I w przyszłym odcinku myślę, że już nie będzie tej góry, więc będziemy mogli tutaj robić dalej to co zaczęliśmy w tym. Okej. Okay. I co zdążymy jeszcze coś zrobić? Chyba tylko ten daszek postawimy ponieważ już czas nam się powoli kończy okej okay. jak to wygląda no na razie jest to szkielet zdecydowanie szkielet budynku który dopiero powstanie niemniej już taki bardzo ogólny zarys macie jak będzie ten domek wyglądać mam nadzieję że Wam się Podobał odcinek, mimo tego, że Janaka niestety z nami nie było. Mam nadzieję, że wróci do nas jak najszybciej. No i trzymajcie się i do następnych odcinków z DJ Town oraz pozostałych moich serii. Trzymajcie się, no i cześć!